Dobry widzowie, odkryłem tajną bazę, ale na razie wam nie powiem kogo. Na początku zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wam pokażę. Okej, macie 10 sekund i aż pobiegnę do tego miejsca. Skończyło się. Widzicie? Czy wy to widzicie? Co ja tu znalazłem? I to jest dom error. I to nie wiem, do czego w ogóle to jest. <gasps> Proszę, że mam lapis. Nie, jeśli byśmy mieli lapis, ale chyba go nie mam, byśmy mogli się zenchantować. Chyba że mam tam bloki lapisu. No nie pamiętam, potem to zrobię. Bo możemy zenchantować sobie. I to są jego świeczki. Ale nie podpalił. Co? Co jest? Nie, to jest... Tego ognia nie chcę dotykać. I tego łóżka też nie chcę dotykać. I okazuje się, że on nas przez cały czas chyba podglądał. On nas chyba przez cały czas ten podglądał, jak my gramy. Jak nagrywam. I on po prostu tam jest jego baza, więc... A nasz dom jest mega blisko jego. Więc... Ja chcę coś zrobić. Ja chcę się... <gasps> Nasze drzewo urosło! To jest te! Czekajcie, nie, nie, my tego nie, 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 my niego nie ścinamy. Proszę dać mi budulec. My go, oczywiście, że my go nie ścinamy. To jest święte. Mury. I to otaczamy. Nie mamy takiej opcji, że my to ścinamy. Tak będzie najlepiej. Jezu, na serio tak. A same pozbierałem po prostu trochę więcej, no i będziemy mieli, więc tego drzewa się nie ścina. Nie. Może was widzowie wyrzucić. Przepraszam za to, ale może was wyrzucić. Więc szybko to zrobimy, bo to jak to otaczałem drzewo będzie odcinek. Okej. Znaczy, ja tylko wam to chciałem pokazać, dlatego że teraz mega będę się śpieszyć. Okej. 24 starczy. Nawet będę miał jeszcze trochę więcej. Tylko że ja Źle. Nie chcę tak to zrobić. I tak, tak, tak. Jeszcze potrzebujemy kilka bloków. Kilka bloków. Okej, tak, tak, tak. Kurczak! Lepiej stąd szybko zwiewaj. Szybciej będziesz miał to samo co ja z error. Więc radzę tobie uciekać. Dobrze, uciekaj. <laughs> Co to było? No. Okej, no i jest super. No więc zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, o 16 musicie wbić na kanał. I tam będzie nowy odcinek. To pa! Czekajcie, zagubiłem się.